Mutter Gottes, Matko Boża Nadziei. Dziękuję Ci za wszystkie łaski, a szczególnie dzisiaj dziękuję Ci, Matko Boża, która tu byłaś ze wszystkimi świętymi. Matka Boża objawiona w Saragossie świętemu Jakubowi. Jezu, ufam Tobie. Jaka jestem szczęśliwa. Trójco Święta. Boże Ojcze nasz, który się objawiłeś 1 lipca w 1932 roku Eugenii Ravasco. Był to dzień święceń kapłańskich Bruna Rothschilda, chrześniaka Teresy Neumann z Königsreuth, który był niezwykłym kapłanem. Zmarł nagle w Norymberdze 24 grudnia w 1932 roku w drodze na Königsreuth, tam gdzie jest pochowany. Jego kuzynka była chrześniaczką świętej Edyty Stein, zlikwidowanej planowo. Było 527 katolickich Żydów 9 sierpnia w 1942 roku, w rocznicę koronacji naszego polskiego świętego papieża Piusa X. Jezu, ufam Tobie, krzyżu Jezusa, przy którym odprawiał mszę święte nasz ostatni święty papież Eugenio Pacelli, urodzony w rocznicę świętego papieża 2 marca. Urodził się również nasz święty papież Benedykt V w 915 roku. Urodził się również nasz święty Benedykt, który zmarł na Monte Cassino 2 marca 480 roku. Jakie to jest niezwykłe, jak możemy, jak nie dziękuję Ci za łaski, skarżył się Jezus 17 września w 1939 roku. Dziękujemy Ci, Panie Boże. 19 września zmarł nasz Darek Pawlak, którego pogrzeb odbył się wczoraj w Ołtarzewie, gdzie był nasz święty ksiądz Franciszek Cegiełka, którego uratowała wielokrotnie święta Faustyna w Dachau, przywódca kapłanów, który zmarł 11 lutego w 2003 roku.
w Ameryce, którą oświetlił polski Nobel, którą odkrył syn króla polskiego Krzysztof Kolumb, urodzony w rocznicę urodzin polskiej królowej w Berlinie, kiedy zmarł święty Ludwik, król królów. Też urodziła się święta Faustyna w 1905 roku, wszystko 25 sierpnia. Byłam świadkiem również mszy, <laughs> nie mszy, tragedii 25 sierpnia w 2019 roku. W Leuters 6 kobiet odprawiało ucztę na desce. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża Wszechwładna, dziękuję.